Halo?
Halo?
Witam, dzień dobry, cześć.
Dzień dobry.
Skąd jesteś? Jak masz na imię?
A, Arek.
Jeszcze raz?
To już Areczek, tak? Pawłowski?
Tak, ten sam.
Dobra, witamy. Siemano Czaro, wiesz kto dzwoni?
Siema, no <laughs> wiem, poznaję.
No.
Siemano. Siedzimy tu z chłopakami po treningu.
Koledzy z maty.
Ty, Czaro, się kurwa w ogóle nie przejmuj niczym. Ty się tam nie pucuj, ani nie przepraszaj za nic. Chłopie, wjeżdżasz w niego na pełnej i się nie stresuj. Ty, chłop wielkiego rozkminiacza udaje.
No, no bo ja, najgorsze jest to, że ja nie umiem w konfliktach jakby, wiesz, no nie,
Kurde, ale
Ja wiem, ty,
ale najgorsze.
nikt tak ci wsparcia nie da jak ziomeczki z maty, co?
dobra.
Pozdro chłopaki, pozdro.
No pewnie, że tak, ten tam... Słuchaj, teraz do Kuby. Słuchaj, chłop tutaj, chodzi o to, o samą postawę. Siedzi na tym fotelu, buja się co chwilę palucha do buzi, wkłada później do ucha. Ty, to widać, 100 tysięcy osób to ogląda. Druga sprawa, swoją postawą całą bujasz się na tym krześle, chłopie, i gadasz tu, kto jest frajerem. Ty jesteś kolejnym rozkminiaczem internetowym. Czaro, ty się nie przejmuj, wjeżdżasz tam normalnie i lecisz.
Ale ja o żadnym frajerze nie mówiłem. Ja o żadnym...
Mówiłeś, rozkminaliście, co to znaczy frajer.
Nie, nie powiedziałem.
Trąba tam ładnie powiedział, cię nie cisnął, Czarek to w porządku, ale do niczego się tam nie przyznawaj i nie przepraszaj, bo oni tam cię chcą zjeść.
Ale nie, to nie było, stary, to nie było, to było całkowicie w innym kontekście poruszane słowo frajer.
W innym kontekście mówiliśmy.
No, chcecie, bo robicie stypę, chcecie podkręcać dymy, ten cię nakręcił w tym filmiku, a ty go zaraz atakujesz. Ale w jaki chujowy sposób się nawyzywajcie, a nie tam jakieś argumenty i przepraszanie. A druga sprawa, ty mówisz, że na jakimś chrzcie siedzisz, to co ty na chrzcinach YouTube'a oglądasz? YouTube'a oglądasz na chrzcinach? Chłopie.
No, ciekawe, ciekawe wydarzenie. Dodanie takiego dnia.
No mówiłeś tak, że byłeś...
Jeszcze nie oglądałem, jak mój przeciwnik będzie miał coś takiego i to było pierwszy raz, kiedy dzieje się coś takiego w moim życiu, szczególnie, że dostałem informację, że no, zostałem tam bardzo nawyzywany, więc jakby ja rozumiem, że próbujesz bronić kolegę, ale no, nie myślę, że nie ma się co dziwić.
No nie wiem, ja myślę inaczej. Ja bym na chrzcinach nie odpalał jakiegoś filmiku.
No jak my? To powiedz, jak myślisz.
No myślę tak, że Czaro jedziesz z nim, Czaro, na ostro i tam się w ogóle nie przejmuj, bo to jest tylko pozerka, pełna pozerka. Ty, ekipa 16 osób, przyjaciele, chłopie. Się, kurwa, też miałem takich przyjaciół, się tam poprzejeżdżacie wszyscy na sobie. Czaro, cała akademia za tobą, Warszawa za tobą i jedziesz z nim równo. Trzymaj.
Dzięki wielkie, pozdro chłopaki.
Pozdrowienia, mordo!
Pozdro, pozdro.
Trzymajcie się.